Hej, cześć kochani, witajcie na kanale sklepu Scrap Pasja. Z tej strony Gosia z kanału Gosiowy Świat. Dzisiaj znowu popracujemy sobie na kolekcji e, Pierścień i róża od Paper Heaven. E, mi się bardzo ta kolekcja podoba, ja się po prostu zakochałam w tej kolekcji. E, tym razem popracujemy na małym bloczku. Poprzednio pracowaliśmy robiąc zegar na dużym bloczku. E, jednakże taką kartkę oczywiście możecie zrobić z różnych, przeróżnych kolekcji. Dzisiaj będziemy też pracowali na wykrojnikach od Craft and You Design, tych takich z przeszyciami, z ramką. Tutaj mam też wykrojnik od chyba kotyczka, kotycz, podlinkuję Wam na dole. I powycinam sobie w złotym papierze właśnie lustrzanym kilka tych różyczek. Mam też powycinane elementy do wycięcia, bo na nich będziemy głównie pracowali. Pewnie pojawi się troszeczkę może gazy, może troszeczkę sizalu, na pewno pojawi się sznureczek, na pewno pojawią się gnieciuszki. Wszystko, czego użyję do zrobienia dzisiejszej kartki, znajdziecie podlinkowane na dole, a będziemy pracowali na bazie kwadratowej, która będzie miała, już Wam powiem, piętnaście na piętnaście, nie, czternaście i pół zrobimy na czternaście i pół, czy piętnaście zrobimy? A może zróbmy piętnaście. Tak, to zróbmy bazę kartki piętnaście na piętnaście. To będzie wycięte w złotym papierze. Ja już tutaj sobie wybrałam dwie strony, które mi się bardzo podobają, na których będę chciała pracować. To są właśnie ta bogato ukwiecona, na nią będzie złota ramka i tutaj wycięta mniejszym wykrojnikiem ta karteczka z tymi różyczkami. I utworzymy sobie kompozycję kwiatową. Tutaj mamy paseczek z napisami. Myślę, że wybierzemy sobie w tym wyjątkowym dniu, jeszcze nie wiem, czy złotą, czy czarną wersję. Możemy też, widzicie, zrobić jakieś ślubne, możemy zrobić też na różne okazje. Także zapraszam Was do wspólnego skrapowania. Jak widzicie, mam już tutaj powycinane właśnie w tym złotym papierze różyczki, tutaj tło, kartka piętnaście na piętnaście. Jako że ta kartka też ma piętnaście na piętnaście, to będę musiała ją troszeczkę skrócić. Przykładam sobie i ołóweczkiem zaznaczam, gdzie mam dociąć.
I wezmę sobie jeszcze jedną taką kartkę z kolekcji, tylko zastanawiam się, czy na tył dać też taką samą, czy jakąś inną. Ale wydaje mi się, że też dam tą w kwiaty. Bardzo mi się ona podoba. Chociaż ewentualnie mogłabym dać jeszcze taką szarą. Hmm. Zaraz tutaj mam dylemat. Malutki. Może dam tą. O. Jednak dam tą. I utnę je obie naraz. Bierzemy gilotynę. I tutaj, gdzie sobie zaznaczyłam, docinam. No oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zapomniała przed nagrywaniem wyczyścić pamięci w telefonie. No niestety musiało mi się to przytrafić, ale nie, nie zrobiłam wiele, bo przykleiłam właśnie sobie przód i tył. I tutaj też przykleiłam właśnie na tekturki. Tu też jest warstwowanie na tekturkach, znaczy tekturkach, to są pozostałości po tekturkach. Jeśli pracujecie na tekturkach, to takiej pozostałości ja sobie zawsze zostawiam i gdzieś tam właśnie warstwuję w ten sposób. Można też to zrobić na taśmę piankową, można też zrobić na zwykłą taką tekturę, w którym Wam przychodzi zamówienie. No i teraz będę chciała to przykleić tutaj w tym miejscu. No i teraz będę tworzyła kompozycję z tutaj elementów do wycięcia, z tych różyczek, które widzicie tutaj powycinanych, z, ze wstążeczek, gnieciuszków e, oraz ze sznureczka. Mam tu szary sznureczek. I jeszcze, co to miało być? Moc gorących życzeń. E, wydaje mi się, że nie ma tu nic czarnego, więc nie będziemy mieszali kolorów. Zrobimy, wytniemy to w kolorze właśnie tym złotym. Wytnę sobie takie kółeczko z przeszyciami. Jeśli chcecie, można też dodać drugie kółeczko w takim złotym kolorze. To będzie jeszcze bardziej, o, możemy sobie w zasadzie z jednej bądź z drugiej strony zobaczymy, która nam będzie pasowała. Klej na gorąco już mi się tutaj nagrzał, już nawet widzę, że glutek mały wyleciał. Więc zabieramy się za tworzenie kompozycji. Właśnie jeszcze dodam sizal.
No i zobaczcie, w prosty sposób mamy zrobioną karteczkę bez użycia kwiatów, tylko przy użyciu odrobiny sizalu, który nadaje fajnej lekkości, romantyczności tej kartce. Wszystkie elementy poza tymi tutaj różyczkami złotymi wycięte z kolekcji. Mi się karteczka bardzo podoba. Jest bardzo efektowna, w ogóle ta kolekcja jest cudowna. Zapraszam Was do sklepu na zakupy. Zapraszam na kolejne inspiracje. Subskrybujcie kanał Scrap Pasja, subskrybujcie kanał Gosiowy Świat i widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że karteczka Wam się podoba. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa!